Co sprawiło, że zdecydowaliście się, ponieważ to byłeś ty z twoją żoną Kasią, na pomoc mentora finansowego?
Jak już przeszedłem ten mój Rubikon finansowy i doszedłem do wniosku, że niestety musimy coś z tym zrobić jako rodzina, albo się rozpadniemy. Po prostu osiągnęliśmy pe- pewnego rodzaju spokój finansowy w domu i, i niektóre rzeczy, nawet dla mnie oczywiste, stały się, kurczę, a jednak trzeba to zrobić, trzeba poprawić, trzeba lekko zmodyfikować. No i tak się udało. Udało się to, to zrobić, żeby przekonać żonę, żeby skorzystała z takiej, z, tak, z takiej lekcji, bo tak jak wiesz, no Kasia chodziła na, na te lekcje i mam nadzieję, że kiedyś Kasia wystąpi przed, przed kamerą, opowie swoją wersję, <laughs> bo są zawsze dwie, tak? Ale tak, głównym motorem były, były z mojej strony już niesnaski, że tak nie może być. Tym bardziej, że zarabialiśmy już wtedy dużo więcej niż nasi znajomi. Ich stać było prawie na wszystko, a my ciągle żeśmy jakieś niziny osiągali. Także to był główny powód. Zlokalizować przyczynę, dlaczego zarabiając dużo więcej niż wszyscy inni, nadal mamy kłopoty finansowe.
To jest bardzo ciekawe, co to mówisz, bo to jest coś, co ja widzę bardzo często. Ludziom się wydaje dosyć błędnie, że jeżeli ja będę zarabiać więcej, to nagle też przyjdą do mnie dobre nawyki finansowe, przyjdzie do mnie taka inteligencja finansowa, a to jest nieprawda, bo to, że my zarabiamy więcej, to jest wynik naszej pracy, ale my tutaj tą pracę robimy tylko na jeden, na jeden aspekt naszych finansów, czyli na podwyższanie naszych zarobków. A to, o czym my nie, nie myślimy i o to, to, czego ludzie generalnie nie wiedzą, to to, że przy jednoczesnym podwyższaniu zarobków bardzo ważne jest też to, żeby zminimalizować koszty życia. I tu absolutnie nie chodzi o to, żeby sobie czegoś odmawiać, żeby nagle tutaj żyć po prostu takim syndromie biedaka, tylko żeby być kreatywnym w swoim życiu codziennym. Żeby było nas stać na to, na to takie dobre życie w naszym mniemaniu, ale też na zabezpieczenie swojej przyszłości. Kiedy my kilka, kilka miesięcy temu zaczynaliśmy naszą współpracę, to, co mnie bardzo zdziwiło, to było to, że nasze dochody wyglądały praktycznie tak samo. Tylko że nasza sytuacja socjoekonomiczna, taka nasza sytuacja rodzinna była inna, ponieważ u was to są, to są dwie dorosłe osoby, macie dorosłego syna, dorosłą córkę, um, którzy już tak nie są na takim waszym takim już de facto utrzymaniu. W naszym wypadku to jest pięcioro dzieci i nasze dochody wyglądały tak, że tam był taki fajny rozdział, to wszystko miało, my wiedzieliśmy dokładnie, do tej pory wiemy, gdzie te pieniądze idą, e, jakie są nasze cele finansowe. U was to trzeba było tak naprawdę mm, uporządkować. Tak bym to powiedziała. To było uporządkowanie i też takie pokazanie właśnie, gdzie te pieniądze uciekają.
Em, czy możesz trochę powie- opowiedzieć o tym, jak te wasze, gdzie te pieniądze uciekały? Co było takim waszym największym problemem właśnie, jeżeli chodzi o, o wasze finanse?
To znaczy ja też zacznę w tym momencie od tego, że na szczęście się znaliśmy wcześniej i widziałem, jakim jesteś praktykiem.
Mhm. Tak.
I to jest taki fajny przykład, jak mając podobne dochody, <laughs> wylądować totalnie w, w dwóch różnych kierunkach.
Tak, bo to było po prostu, no tutaj pokażę na kubkach, biały i granatowy.
<laughs> Tak, tak, tak.
To były tota-, totalnie inne spektrum, tak.
Dokładnie. No. Zresztą tak samo się ubraliśmy. No. Ja jestem dobry w zarabianiu pieniędzy, ale nie w oszczędzaniu.
Mhm.
Ja, jak to się... Mieliśmy jakieś drobne kredyciki. Mieliśmy dwa samochody na kredyt i mieliśmy jeden duży kredyt wzięty na bardzo ważne potrzeby w tamtym czasie.
Mhm.
I teraz to wszystko się skumulowało, że przekroczyliśmy ten Rubikon finansowy. I dopiero dzięki twojemu mentoringowi znaleźliśmy dwie potężne luki, tak? To przecież ja mogę powiedzieć kwotą, to jest sto czterdzieści funtów miesięcznie spłacania niczego.
Tak, tutaj może powiedzmy też, ile wy mieliście kredytów wtedy, kiedy zaczynaliśmy.
No. Znaczy, no my mieliśmy kredytu na...
To był listopad, y, luty, słuchajcie, my rozmawiamy o lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Tak, luty. O kwotach się nie mówi, ale powiem, no my mieliśmy w samych ratach tysiąc dwieście funtów.
Tak, i ile tych kredytów było łącznie?
jedenaście.
jedenaście kredytów. Ile dzisiaj tego jest?
Trzy.
Dzisiaj mają trzy kredyty. Wszystkie kredyty zostały pospłacane. Em, pospłacane też w sposób taki bardzo inteligentny. I co, gdzie idą teraz te pieniądze, które zostały wam z kredytów?
Yy...
Te, które, gdzie teraz przeznaczacie te pieniądze, które wcześniej były przeznaczone na kredyty?
To znaczy tak, yy, z racji znowu tego, że to całkiem sprytnie były wzięte kredyty, yy, te, ten zamykający naj, największe błędy, to jedziemy na wakacje.
Mhm.
Po prostu.
Tak.
Co tu dużo mówić.
Mhm.
U, u, jedziemy do, do Bułgarii na pełne dwa tygodnie z, z, z też inteligentnym płaceniem, bo najpierw sobie kupiliśmy bilety, potem sobie kupiliśmy coś tam, potem coś tam, to co tam musisz mieć.
Mhm.
Teraz druga rzecz, no to robimy ten, ten finalny atak y, zamknięcia karty kredytowej. To jest jakieś trzy tysiące osiemset złotych, ej, funtów.
Mhm.
trzy tysiące osiemset funtów na, na jednej karcie, którą no, mamy zamiar spłacić sprzedając samochód. Po prostu.
Mhm.
Sprzedamy, mamy trzy samochody w tym momencie, więc sprzedamy jeden samochód, nawet ze stratą, ale wyzerujemy całkowicie nasze życie. Zostaną tylko, zostanie tylko jedna rata w tym momencie.
Tak. I to jest też to, o czym my rozmawialiśmy na mentoringu właśnie.
Tak.
To, to było rozwiązanie, które ja zaproponowałam. Ja zawsze proponuję rozwiązania i zostawiam decyzję decyzję klientom do podjęcia, ale zrobiliśmy to na liczbach. I kiedy pokazane zostało, że tutaj okej, samochód zostanie, zostanie y, spłacony i też tutaj bardzo ważna rzecz, nie zawsze się tak da zrobić, ponieważ u Was też jest tak, że Wy nie potrzebujecie aż takiej ilości samochodów, ponieważ Wasze życie zawodowe można, mm, można tutaj to zrobić inaczej.
Tak. Tak.
Więc ta była taka, da, bardzo dużo było tutaj wziętych pod uwagę różnych czynników, ponieważ y, my na przykład chcieli, mieliśmy taki pomysł w pewnym momencie w zeszłym roku, że być może nam się uda z dwóch samochodów do jednego zminimalizować. W naszym wypadku to jest absolutnie niemożliwe na ten moment życia. Być może nigdy tak, tak, tak nie będzie. To zawsze trzeba wziąć takie, takie uwagi, y, dostosować do siebie i dobrze przemyśleć.
No, tu muszę wtrącić, że gdyby Kasia nadal pracowała, nadal byśmy musieli mieć dwa samochody.
Tak, tak.
To by było bezdyskusyjnie.
Mhm.
A ponieważ zaufała liczbom, jakby na to nie patrzeć, podjęła decyzję, że rzeczywiście ilość wysiłku wsadzonego w, i, i godzin, żeby zarobić te przysłowiowe pensje, było całkowicie niewarte.
Mhm.
Że lepiej było pociąć koszty, lepiej było z, zredukować wydatki, a sprzedać teraz we wrześniu samochód, bo próbowałem go sprzedać bez straty, no nie uda się, więc sprzedamy go ze stratą, ale zamykamy wtedy wszystkie kredyty i zostajemy, uwaga, z jedenastu na jeden.
Tu w ogóle muszę wtrącić, bo to jest taka bardzo ciekawa, bardzo tutaj jest ciekawy taki psychologiczny aspekt tego.
Hmm.
Nazywa się to koszt utraconych możliwości. To znaczy my czasami jesteśmy tak przywiązani do czegoś, tak bardzo pompujemy w to pieniądze, na przykład samochód, tak? No myślimy też sobie o tym, no ja kupiłem ten samochód za tyle i tyle, on tyle nie jest warty w dzisiejszym rynku, po prostu. Samochody mają to do siebie, że w większości przypadków tracą na wartości albo gdzieś tam, no w większości przypadków one generalnie tracą na wartości, taka jest, taka jest po prostu reguła, jeżeli chodzi o samochody. Ale im dłużej my do tego, do tej naszej rzeczy jesteśmy przywiązani, im dłużej my czekamy też z podjęciem jakiejś akcji, tym bardziej prawdopodobne jest to, że właśnie stracimy pieniądze na tym długofalowo, bo u Was jest tak, okej, ja stracę na tym trochę, bo nie zarobię tyle, ile bym chciał.
Tak.
Też jest to, że my po prostu się dużo bardziej przywiązujemy do czegoś, więc na przykład um, chcemy też coś sprzedać za więcej pieniędzy, bo to po prostu jest nasze. Mamy, to, mamy takie przywiązanie do tego, to jest taka też wartość emocjonalna, którą my wkładamy w daną rzecz, a wartość rynkowa tego nie odzwierciedla. Jednak długofalowo wy będziecie kredytowo czyści.
Tak.
Bo karta kredytowa tutaj, yy, biorąc pod uwagę, tak yy, ważąc te dwa, ważąc sobie te dwa, te dwa koszty, karta kredytowa jest dużo droższa yy, w spłacaniu, w, w eksploatacji, yy, w, w eksploatacji i jest tak naprawdę jednym z najgorszych typów kredytów obok, obok chwilówek.
W eksploatacji. Tak zwanej niż samochód nawet. Tak.
Tak, i tutaj jak najbardziej a nie popełniajcie tego błędu.
To prawda. E, jeżeli chodzi o kredyty, to też jest to, że my musimy, po naszej stronie leży i tutaj nie ma żadnych wymówek, e, edukować się finansowo. To znaczy, jeżeli my bierzemy kredyt, to musimy tutaj absolutnie wiedzieć, na jakim on jest oprocentowaniu, jakie jest oprocentowanie roczne, ile ja fizycznie spłacę tego kredytu.
Tak zwany mały druczek doczytać, nie?
Tak zwany mały druczek doczytać. To, czy ja na przykład mogę ten kredyt spłacić wcześniej. Wszystko jest dla ludzi, kredyt jest narzędziem, może być narzędziem do budowania dobrobytu finansowego, może być narzędziem do tego, żeby nas po prostu przycisnąć do ziemi.
Dokładnie. I
I większość ludzi niestety używa kredytów po to, żeby sobie mm, spełnić jakieś takie zachcianki, yy, które nam po prostu robią przeciwwagę do budowania dobrobytu, czyli nas po prostu wpędzają w długi, z których my, z których my potem wychodzimy latami.
no i jeszcze ten efekt, chociażbyś o tym wiedział, tak? Wydawanie gotówki. Tak zwane karanie samego siebie, bo jednak fizycznie oddajesz ten, ten kupon, a płacenie kartą, gdzie no po prostu jest pik i, i odbierasz rzecz, czyli sama nagroda, też nie jest najlepszym rozwiązaniem.
Mhm. Mhm.
Ja przez pewien okres czasu uważałem, że przecież tylko używam karty kredytowej, e, czy rabatowej, czy, czy jakiejkolwiek, tylko i wyłącznie dla wygody, ale wracam do gotówki. Wracam do gotówki, dlatego że wtedy jest ta większa samokontrola nad tym, co...
Dużo większa samokontrola.
Tak? Idziesz, idziesz do sklepu, masz te sto funtów i a zostawić, ta pusta kieszeń. A tutaj jest fajna anegdotka, skąd się, się, się mi to wzięło.
Mhm.
Byliśmy u kolegi, tak sobie na kawce. I jego córka miała taką kupę, uwierzcie mi, tych różnych drobiazgów. No i tak zaczęła liczyć, uczyć się matematyki, liczyć, liczyć, liczyć i pamiętam do dziś, że tam miała jakieś osiemnaście funtów. W takiej górze pieniążków.
Mhm.
No ja mówię, daj, wujek ci powymienia. Najpierw wymieniłem jej na dziesięć funtów, potem wymieniłem jej pięć funtów, a potem wiesz co, wujek zainwestuje, daj te trzy funty, masz tu kolejne pięć.
Mhm.
No i potem wiesz co, wujek zamieni ci to na jedną dwudziestkę. I uwaga, twarz dziecka. Jedno takie, za, za, zamiast, zamiast, zamiast takiego.
A tutaj mam tyle. <laughs>
I dopiero wtedy też tak do mnie dotarło, że jednak, jednak patrzymy.
Bardzo patrzymy.
Objętościowo, e, wizualnie, tak? I, i, I ta mina dziecka, które nie dosyć, że dostało te parę grosików więcej, tylko dlatego, że się tam końcówki nie zgadzały, ale trzyma ten jeden papierek i takie rozczarowanie. Jeden papierek.
Ale wiesz, Kamil, na przykład samo przelicznik na przykład funta do złotówki, tak?
A to już w ogóle tego nie róbcie.
Yy, tego nie róbcie, ale fajnie na przykład jest sobie pomyśleć, że kurczę, ja zarabiam Fajnie jest pomyśleć sobie, że ja zarabiam w polskich złotych piętnaście tysięcy, a zarabiam tutaj trzy tysiące.
<laughs>
Oczywiście ta siła nabywcza pieniądza jest inna i tutaj yy, nie, nie mamy o czym tutaj mówić, ale samo takie, po prostu taki switch w głowie, taki, że piętnaście tysięcy jednak fajniej brzmi niż trzy, mimo że te trzy tysiące są tak jakby dużo większą siłę, siłę mają nabywczą.
To, to w ogóle nie mamy co porównywać. Tak.
To taki, takie małe na, yy, małe na marginesie. Co Was najbardziej zaskoczyło w tych kilku miesiącach, od kiedy zaczęliście dbać o swoje finanse?
E, Mnie zaskoczyło rok wcześniej, kiedy zrobiłem typowe rozliczenie dla księgowej, bo tutaj mhm. można prowadzić działalność gospodarczą. Dopóki nie, nie, nie masz dochodu, to właściwie tego nie rozliczasz. I dwa tysiące dziewiętnasty doszedłem do wniosku, że należałoby już zarejestrować typowo działalność gospodarczą, a nie prowadzić ją tak na zasadzie tej freelancer. I, i jak się podliczyłem, tak, te, po te, po te sześćdziesiąt funtów przychodu z pacjenta, jak się podliczyłem, że mam najniższą krajową, to już sam tak się po głowie podrapałem, mówię, gdzie te pieniądze?
Mhm.
To było pierwsze olśnienie. E, następny rok pilnowałem, gdzie te pieniądze, czyli troszeczkę bardziej pilnowałem tego wszystkiego, jak to przynajmniej w firmie przychodzi i wychodzi. Są ludzie, którzy mogą pracować na etacie. I
Czyli w tym momencie, z tego co ja tutaj rozumiem, to jest tak, że kredyty są spłacone i praca jest nad tym, żeby ostatni tutaj taki najgorszy kredyt też spłacić, czyli tą kartę kredytową.
no właściwie można powiedzieć, że tak. Tak, tak.
Czyli z, zobaczcie, z jedenastu kredytów zrobiły się trzy, gdzie jest w tym momencie...
Dzięki paru, paru lekcjom od Ani, to od razu zaznaczam.
Tutaj ja muszę też powiedzieć, że to są moje lekcje, to jest jedno, ale to, że wy wprowadziliście je w życie,
Tak. A to jest, to już znowu żona.
to jest yy, wielkie tutaj, wiesz, yy, chapeau bas dla ciebie i dla Kasi, bo to jest też wasza, wasza wspólna praca. Także tutaj ta jedna rzecz. Druga, Kasia mogła sobie pozwolić na to, żeby odejść z pracy, której tak się potoczyło też, bo to jest też taka...
No tak się potoczyło, bo dobrze by było pół roku później, aczkolwiek nie ma nigdy dobrego terminu, żeby rzucić pracę etatową. Zawsze będzie się jej trzymał y, kurczowo gorzej niż sprzedaż samochodu.
Tak. Tak, a ty w tym momencie też postawiłeś na rozwój firmy, ponieważ ty w biznesie jesteś od wielu, wielu lat.
Tak. dziewięćdziesiąty szósty w Polsce zacząłem.
Swoje, swoje w Polsce też przeszedłeś. O czym... Um, I zobaczcie, jak wiele może się zmienić. Tylko że my musimy już poczuć tak silny ból, musi się już naprawdę...
Tak.
U was się już otarło o rozstanie. Ile lat wy jesteście razem ze sobą z Kasią?
Tak, tak. trzydzieści.
trzydzieści. I by jest albo, albo coś robimy z tym, a finan- albo się rozchodzimy, a finanse są taką ogromną częścią naszego związku.
Albo się rozchodzimy.
Jest taka zasada finansowa, że ożeń się porządnie.
Tak.
Okej, więc Kamil, co było dla Was takiego najbardziej pomocnego w tym wszystkim? Ponieważ wiele par kłóci się na temat y, finansów. U Was, z tego, co Ty mówiłeś i z tego, co ja pamiętam z naszych y, sesji mentoringowych, również tak było. Mieliście wspólne finanse, ale całkowicie różne cele i różne podejście do finansów. Nawet to przebadaliśmy, bo zrobiłam Wam testy tożsamości finansowych, które też Wam bardzo dobrze pokazały, gdzie Kasia, jakie, co, co jest dla niej ważnego, skąd pojawiają się u niej pewne schematy finansowe.
Tak, tak.
Twoje tożsamości finansowe to była kompletne przeciwieństwo Kasi. Więc planując wasze finanse, wzięliśmy to pod uwagę. I wzięliśmy pod uwagę to, że ty jesteś bardzo dobry w zarabianiu finansów, Ka- w zarabianiu pieniędzy, Kasia jest bardzo dobra tutaj w gospodarowaniu i w zarządzaniu budżetem. I jak to dzisiaj u was wygląda? Jak wy to podzieliliście sobie? Czym zajmuje się dzisiaj Kasia? Czym zajmuje się, czym zajmujesz się ty? I jak to tu również wygląda w rozwoju waszej wspólnej firmy?
No od momentu, kiedy, kiedy można powiedzieć już yy, przystępujemy do prowadzenia własnej firmy, takiej typowo rodzinnej, to Kasia, zabezpieczając te wszystkie właśnie zapleczowe sytuacje, zdjęła bardzo dużo z mojej głowy. Mogę skupić się tylko na rozwijaniu fizjoterapii, na... Tak?
Wy, wy też na podstawie tych tożsamości też y, waszych finansowych.
Tak.
Kasia miała taką tożsamość y, ciułacza, czyli osoby, która dobrze, dobrze umie oszczędzać pieniądze, tylko to trzeba było w niej obudzić.
Tak.
I tutaj też rozmawialiśmy o tym poza kamerą, wy podzieliliście się w ten sposób, że Kasia zajmuje się budżetem spożywczym. Kasia wzięła na siebie zakupy spożywcze.
Tak, tak.
To jest też taki moment w budżecie, który bardzo wiele pieniędzy uwalnia. To są naprawdę ogromne pieniądze, są właśnie w naszej spożywce, w naszej kuchni. Kasia więc wzięła na swoje barki to, bo w tym się dobrze też czuje. Ty natomiast zajmujesz się tym, że pilnujesz waszych rachunków. Pilnujesz tego, jak, gdzie to schodzi, kiedy schodzi. Ty dbasz o to, że tamte pieniądze muszą zawsze być, rozdzielacie je między, między sobą. I jak to dzisiaj u was wygląda?
No właśnie to jest dla mnie jako Kamila największy plus porządków finansowych.
Mhm.
Otworzenie konta, które zasugerowałaś, jednego konta, z którego schodzą wszystkie płatności.
Mhm.
To w ogóle dało mi taki spokój, bo ja sobie wchodzę na to konto, patrzę, o kurczę, dobra, to jeszcze to, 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 tu. Patrzę na listę, którą Kasia zaplanowała zabiegów, patrzę na potencjalną pensję z, z N H S-u i mówię, huh, mogę odetchnąć, ja jadę, jak to się mówi, z czystym sumieniem na, na wakacje. To jest podstawa. Ten podział spowodował potężne uwolnienie energii.
Mhm.
Naprawdę energii. Ja mogę się skupić tylko i wyłącznie na Profesjonalnym wykonaniu zabiegu, na tym, żeby właśnie poprawić komunikację z, z, z Kasią, żebyśmy mówili już do, do, jak to się mówi, grali do jednej bramki.
Mhm.
I to się udało. Dzięki, dzięki tej ciężkiej pracy, jaką Kasia w to włożyła, dzięki te, temu mentoringowi, jaki, jaki jej pomogłaś, ja skorzystałem z tego jako firma, tak? Bo mam partnera firmo, do, do firmy.
Mhm. I też to, co my zrobiliśmy u Was w mentoringu, to było rozdzielenie w ogóle finansów osobistych od firmowych.
O tak.
Bo to jest coś, co ja bardzo często widzę, czyli ktoś ma konto firmowe, konto ma osobiste, ale to wszystko jest w jednym wielkim kociołku. I kiedy mamy wszystko na jednej kupce, to tak naprawdę nie wiemy ani skąd te pieniądze przychodzą, ani gdzie one wychodzą. A nie, nie umiemy też, bo jest taki chaos w tych finansach, e, że rozpętać ten supełek, e, który tam się zaplątał, że okej, to ja mogę sobie zaprognozować, jakie będą moje dochody na kolejne kilka miesięcy. Ja mogę sobie zaprognozować, jakie inwestycje chcę poczynić. Ja mogę sobie zaprognozować, ile ja fizycznie muszę mieć pieniędzy na życie yy, z mojej firmy. Kiedy na przykład będę mógł odejść z etatu i poświęcić się tylko i wyłącznie rozwojowi firmy. Więc jak to u Was wpłynęło właśnie rozdzielenie tych finansów osobistych od firmowych?
No to jest chyba naj, największy benefit, jaki, jaki wyciągnęliśmy jako rodzina, tak?
Mhm.
No bo ja też uważałem, że wiem wszystko, że mam firmę, tyle lat ją prowadzę, więc no kto mnie tu będzie coś uczył w ogóle? Kasia, ucz się. A tu nie, tutaj też dużo, dużo mi otworzyło oczy. A przede wszystkim mm, co widzimy, to czujemy.
Mhm. Mhm.
I tak jak powiedziałaś, jeśli jest jedna kupka i ona znika, to nieważne kto wydał pieniądze, to kupka znika. I wtedy masz ten, ten niepokój, że a kurczę, znowu coś niezapłacone, ewentualnie tutaj kredyt wezmę nieświadom, niby świadom, tak, ale jednak biorę kredyt niepotrzebny, a to może ten telefon. Dzisiaj chodzę ze starym telefonem i, i mi to już nie przeszkadza, tak?
Mhm.
Taki, taki efekt uporządkowania, że okej, okay, że
Czyli zmieniło się generalnie takie twoje podejście do wydawania pieniędzy, do utrzymywania pieniędzy, a twój poziom życia?
tak, tak, rośnie.
A wy jako rodzina, jak to u was teraz dzisiaj wygląda?
No jako rodzina to jest właśnie to, że mamy czas być rodziną.
Mhm.
Przede wszystkim. Jako rodzina e, w tym roku możemy powiedzieć, że nawet spędzamy więcej czasu niż byśmy chcieli ze sobą. <laughs> Także, także nie, jako rodzina skorzystaliśmy na tym jeszcze więcej. Jeszcze rok temu była gonitwa, były te wszystkie kredyty, były te wszystkie kłopoty. Kasia potrafiła być osiem dni w pracy na tydzień, tak, osiem, nie siedem. Ja byłem pozostałe cztery plus dwa prywatnie, bo ja niestety tego od początku w jakiś tam sposób pilnuję, żeby chociaż jeden dzień mieć wolny.
I, i wiecznie bałagan, wiecznie rozjazd.
Bo tutaj też warto nadmienić, że ty pracujesz w systemie dwunastogodzinnym.
Tak, cztery na cztery, dwanaście godzin.
Cztery, czyli Kamil jest cztery godziny, cztery dni pracy po dwanaście godzin, to też się wiąże z, twoja specyfika pracy również wiąże się z wyjazdami.
Nawet na wyjeździe, tak?
U Kasi było podobnie.
Tak, od stycznia przeszła na system cztery na cztery w swojej firmie i w, wtedy był ten pierwszy moment, kiedy mogliśmy zacząć rozmawiać?
Mhm. I to było też tak, że wy mijaliście się bardzo długo.
Tak, dwa lata.
By, mieliście, mie-, byliście w jednym domu, ale to było takie, takie rozmijanie się.
Tak, tak, tak.
Więc tutaj też warto to nadmienić, że ułożenie sobie tych finansów, uporządkowanie ich tak naprawdę, roz-, rozwój twojej, y, waszej firmy wspólnej, to jest też uwolnienie czasu, ale też uwolnienie czasu dla was.
Tak, tak. Mnie to bardzo męczyło.
Mhm.
Kasię to męczyło, tylko, tylko ja widziałem rozwiązanie swoje, Kasia widziała swoje i tu, tu zaczęły się te, te właśnie typowe rozdźwięki.
Czyli to było takie najtrudniejsze dla was, czyli ta komunikacja.
Tak. Tak, ten moment.
Mieliście wspólne finanse, ale różne cele finansowe.
Po pierwsze równe, różne cele, po, po drugie różne potrzeby, bo cel to też jest jakaś potrzeba.
Mhm.
Po trzecie inaczej szliśmy do tych potrzeb. Nie udało się znaleźć wspólnego punktu. W, w czasie, nazwijmy w skrócie, celebrytki głównie było przetrwać.
Mhm.
Tak? Mi obroty w prywatnej firmie spadły poniżej połowy.
No tak, bo nie mogłeś się z nikim spotykać, a ty prowadzisz usługę ser- serwisową.
<laughs> Usługę i to wręcz, jak to się mówi, przytulanie do ludzi, tak?
Yy, yy, <laughs> tak.
Więc, więc do, do, dokładnie, więc, więc, więc yy, miałem gro pacjentów, którzy mieli cykl zabiegów i też zrezygnowali, bo to wszystko jak gdyby za, za dotknięciem magicznej różdżki po jednym kursie twoim, a zaczęło wracać do normy wszędzie, na każdym etapie, na każdym, jak, jak to mówią niektórzy, w każdej szufladzie się zrobił porządek, tak?
Rę- ręce do pleców. Mhm. Mhm. Tak, bo finanse mają to do siebie, że to jest taki fundament twojego życia. Jak one nie są zaopiekowane, to ty budujesz sobie życie na domku z kart.
Niestety. Tak.
Jedną to jest kolos na glinianych nogach, jak ja to za-, zazwyczaj lubię, lubię powtarzać, ale to jest też takie budowanie domku z kart. Jeden podmuch wiatru, wszystko się wali.
I wszystko się, wszystko się wali.
Wszystko się wali i to jest bardzo ciekawe, że to jest w ogóle niezależne od dochodu, bo my tutaj rozmawialiśmy sobie o tym.
Zawsze zarabialiśmy więcej niż wszyscy inni.
Wy zawsze zarabialiście. Nigdy nie było tak, że u was jakieś były przystoje w pracy, że coś tam się nie, nie, nie działo. Zawsze te pieniądze przy-, były.
Tak.
Bo ty, Kamil, dobrze umiesz zarabiać pieniądze. Ja to, ja to wiem, od kiedy ja ciebie poznałam, pamiętam, że w ogóle dla mnie to był szok.
Tak, ja...
Yy, szok dla organizmu, <laughs> kogoś takiego poznać.
O.
Pamiętam, jak ty do mnie wtedy tutaj firmę rozkręcałeś, yy, te lat, yy, x lat temu i mówisz, przyjdź do mnie tutaj na plecy, coś tam, coś tam, nie? Yy, bo Kamil to jest fizjoterapeutą.
E, także to jest to. Więc podsumowując e, tę część naszego wywiadu. Od lutego tak naprawdę Kasia brała udział w styczniowych, w finansowych porządkach w tej części takiej grudniowej. My spotkaliśmy się gdzieś w lutym, yy, dlatego że co innego jest sobie, to jest w ogóle taka fajna rzecz, która też się bardzo często dzieje, czyli my możemy mieć wszystkie informacje, możemy znać systemy, możemy wiedzieć o finansach bardzo dużo, a dalej nie wprowadzać tego w życie.
Tak.
I tutaj warto jest czasami właśnie mm, wydać y, trochę więcej. Taka usługa mentoringu finansowego nie jest usługą tanią. Powiedziałam, że jest to usługa, nie może być, jest to usługa premium, dlatego też, że to ma też swoją przyczynę.
I nie może być tanią.
To ma taką przyczynę, że kiedy my zapłacimy za coś dużo, to my też chcemy mieć z tego zwrot.
To raz.
Więc ja widzę po dziewczynach, że one po moim mentoringu, one faktycznie kilkukrotnie im się to zwraca w ciągu nawet kilkunastu tygodni. Wszystko zależy też od, od konkretnej sytuacji, tutaj absolutnie nie, nie generalizuję. Jednak patrząc się na was, i to było kilka spotkań, my wcale nie mieliśmy tak dużo spotkań, wy bardzo tutaj dużo po prostu wzięliście spraw w swoje ręce, czy praca domowa, ale takie właśnie spojrzenie, że okej, okay.
Praca domowa tak zwana.
Pamiętam, jak Kasia przygotowała swój arkusz Excel i siedliśmy do niego i tak sobie siedliśmy, to nasze spotkanie chyba trwało dwie godziny i okej, to tutaj jest wasz plan. Jak spłacicie te kredyty, to tyle, tyle was to będzie, tyle sobie tutaj uwolnicie gotówki. Jak zrobicie dywersyfikację na kontach, to wam tutaj się te szufladki poukładają, tak? Czyli w każdej szufladce będą, będzie gotówka na środki. To wam uwolni to bezpieczeństwo finansowe i takie poczucie spokoju. A co się zadziało jeszcze, co jest takie najpiękniejsze zawsze w tym, to jest komunikacja, bo związek całkiem inaczej wygląda.
Tak.
Bo wy wzięliście też te swoje najmocniejsze strony teraz i z tego korzystacie. Czyli u ciebie to jest takie podejście dosyć, co, co jest dobre w biznesie, nie do końca dobre w życiu, czyli takie ryzykanctwo. Ty jesteś dosyć takim człowiekiem, który też, twoja tożsamość to było ryzykant, która dosyć rzadko wychodzi tak naprawdę. Yy, u Kasi to było yy, ciułacz. Tym, yy, ciułacz był tym takim, czyli osoba, która umie oszczędzać pieniądze. Wzięliśmy to pod uwagę. Yy, na tej podstawie opracowaliśmy plan finansowy i dzisiaj mamy sierpień, yy, pewnie to puścimy we wrześniu, a wy co? Plan jest na spłatę ostatnich kredytów, plan jest na rozwój firmy. Yy,
I być może jak to puścisz, to będę w Bułgarii to oglądał, tak?
Tak, i będziesz to oglądał leżąc sobie na złotych piaskach w Bułgarii, bo też, bo też są, y, są wakacje.
<laughs> Tak. Tak.
To jest dla mnie takie najpiękniejsze właśnie, najpiękniejsze jest to, bo ja sama, kiedy to, mi to, to zaszło, dosz, mi zajęło lata dojść do tego etapu. I kiedy się korzysta z pomocy osoby, która już to przeszła, e, ma wiedzę, nie tylko swoją, ale też zgroma-, zgromadzoną też, y, z pracy z innymi ludźmi, e, praktykiem, to te efekty są dużo szybsze.
Praktyk.
Ale też, zawsze to powtarzam, wy wykonaliście pracę domową.
No ale też chciałbym powiedzieć, że jestem ryzykantem, ale nie hazardzistą.
Nie.
No, bo, bo tutaj niektórzy to mogą podciągnąć. Nie, wszystko musi być w jakiś sposób ryzyko, to jest ryzyko, a hazard to jest hazard, tak?
Ty podejmujesz skalkulowane ryzyko.
I, i to jest pierwsza rzecz, a druga rzecz, e, ja osobiście też dużo wcześniej, mm, zamiast jeżdżąc samochodem i słuchać pięćdziesiąty raz tej samej muzyki, słuchałem różnych podcastów, przeróżnych, tak?
Mhm.
No bo nie można też w jednym temacie się zamknąć i, i, i jednego słuchać. Więc jak gdyby ten, ten, ten mój poziom e, wiedzy na temat tego, jak szukać pomocy, bo to nie jest sztuką, jak wiesz.
Mhm.
Sztuką jest dowiedzieć się, czego nie wiesz.
Mhm.
Jak szukać pomocy. I po pierwsze, tak jak mówię, dużo szczęścia, że się znamy. Po drugie, tak jak mówię, jak sobie słuchałem podcastów, też słuchałem twoich. Po trzecie mówię, kurczę, no przesłuchałem też innych i mówię, kurczę, no ja jestem lokalista, nie? Tego lokalnie się wspierajmy.
Mhm.
Więc mówię, kurczę, do żony, naprawdę warto te, te szkolenia wziąć. Warto na nie pójść, warto poobserwuj sobie Anię.
Mhm.
Bo naprawdę dużo e, prywatnie, służbowo, finansowo, a personalnie, bezpośrednio z żoną się poprawiło. Po prostu się poprawiło.
Mhm.
I gdyby, gdyby nie fakt, że, że prowadzisz te swoje kursy w taki sposób, że one docierają do ludzi, to był kolejny kurs, tak jak obejrzane, zaliczone, nie?
Mhm. Obejrzane, niewprowadzone w życie.
<laughs> Tak, tak.
Tak. Y...
Także tutaj tu dla mnie to są słowa po, po, po podziękowania. To jest, to jest podsumowanie tego, że, że tak się stało. I że w ogóle też to nagrywamy dzisiaj, bo, bo to też jest efekt tego, że warto tą historię przedstawić.
Mhm. Ja jestem, Kamil, dumna, bo dla mnie to jest to, że wy budujecie też, oprócz tego, że wy zbudowaliście między sobą takie teraz fajne podejście do pieniędzy, macie wspólne cele, wiecie, skąd wychodzą wasze potrzeby finansowe, też budujecie wielopokoleniowy dobrostan, bo swoim zachowaniem też pokazujecie dzieciakom, które wchodzą teraz w dorosłe życie, zaczynają dorosłe życie, że okej, popełnialiśmy błędy finansowe, ale w każdym wieku ja się mogę czegoś nauczyć i mogę zmienić trajektorię swojego życia.
Dokładnie. Bądź sobą, walcz o siebie, pokaż, że potrafisz więcej, a wtedy i wynagrodzenie pójdzie większe.
I to jest święta prawda. Dziękuję Ci.
Dokładnie. Dziękuję.
Dzięki.